Hej, tutaj Mari, Mari i moja premiera zdrap, zdrapki z Żabka Szczęścia. Zdrapka. Najmocniej przepraszam. Zdrapka prezentuje się tak, z taką żabką, ale to pewnie już żeście wczoraj na kanałach widzieli. Tutaj tabela wygranych. No widzicie, jest przeskok między dwadzieścia a pięćdziesiąt, nie ma żadnej trzydziestki, dwadzieścia pięć, no ale mam z dwóch miejsc, tak tu mam po kolei jedenaście i dziesięć, z drugiego miejsca mam dwadzieścia dwa i czterdzieści cztery. I jeszcze wzięłam sobie zdrapkowy cash. Także kto jest pierwszy raz, zapraszam do subskrypcji. I szukamy wygrywających liczb. Szkoda, że nie szukamy żabki. Szukamy dwanaście, trzynaście, osiemnaście i trzydzieści cztery. Widziałam wczoraj niektóre premiery, resztę dzisiaj nadrobię. Fajne wygrane u niektórych powpadały. Także brawo. Na razie ja lecę obokami, ale już nie. Mamy wygraną na dzień dobry, byle nie ostatnią dzisiaj, ale chociaż jedna, należy się cieszyć. Tutaj kolejny oboczek. I tutaj nie ma, a pod dwunastką, no patrzcie, nie chce się zdrapać ta wygrana. pięć złotych. Kontrolne Q, to by się zgadzało. Bierzemy sobie następną zdrapeczkę z numerkiem dziesięć i szukamy dwadzieścia sześć, osiem, cztery oraz jedyneczki, a mamy trzydzieści jeden, sześć, trzy, dwadzieścia osiem, dziewiętnaście, jedenaście, dwa, trzydzieści. No chyba po kolei wygranej nie będzie, ale lotto różnie z tym bywa. No ale w tym przypadku nie ma. Kontrolne różne. To teraz sprawdźmy z drugiego miejsca. Numer zdrapki dwadzieścia dwa. Tego numerku nie lubi Madzia z kanału Alicja z Krainy Zakupów. Serdecznie polecam zajrzeć do Madzik, to tego nie robi.
A zobaczmy, czy tu będzie jakaś wygrana w tej żabce. Tak a propos tej żabki, byłam w najbliższej żabce w okolicy i wiecie, że pani nie wiedziała, o co chodzi. Pisze sprzedaż lotto, tam mają byle jakie zdrapki. A o zdrapce, co ma być do ich sklepów, nie słyszała. Mówi, że nic takiego nie ma, o, jest wygrana. Także nie kupiłam, ale jak będę miała jeszcze okazję, to kupię. Także zobaczymy. Tutaj mamy szczęśliwą czwóreczkę, pod czwóreczką piąteczka. Jest Q, jest, także już dyszka jest, czyli jest remis, jeden punkt do drugiego punktu. I tutaj czwarta żabka z numerem czterdzieści cztery i szukamy trzydzieści dwa, dwadzieścia siedem, czternaście i trzynaście. A mamy dwadzieścia trzy, siedemnaście, trzydzieści jeden, siedem, dwadzieścia dziewięć, dwanaście oboczek, trzydzieści sześć nie potrzebujemy, piętnaście też nie, bo tu jest trzynaście, trzydzieści trzy obok i trzydzieści cztery brak, czyli jest remis. I jeszcze mamy zdrapkowy cash. Tu jeszcze w tej zdrapce nie wygrałam nic, także zobaczmy. Szukamy pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści osiem, trzydzieści pięć i dwadzieścia cztery. O, a mamy czterdzieści trzy, trzydzieści dwa, trzydzieści jeden, dwadzieścia trzy, dziewiętnaście, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt trzy. O, jest wygrana. Super. trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści dwa, czternaście. No, to można powiedzieć, że się odczarowała. pięćdziesiąt sześć, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt cztery, czterdzieści dziewięć obok, szesnaście nie potrzebujemy, czterdzieści siedem kolejny obok i tutaj pięćdziesiąt dziewięć, a wygrana była pod pięćdziesiąt trzy i jest to zwrocik. Mamy kontrolny. Tutaj Z i tutaj też Z. Także na wydane dzisiaj dwadzieścia trzydzieści złotych mamy Tutaj dyszkę w żabkach, czyli dziesięć, dwadzieścia, no czyli większa połowa. Także myślę, że jak na lotto nie jest źle. Zapraszam Was na kolejny odcinek i myślę, że to będzie odcinek z ekspres losami. Do zobaczenia, cześć.